Teraz pani poczuje. I po kolei właśnie od ręki w kierunku do serca pompowane jest właśnie powietrze pod ciśnieniem, które ustala się indywidualnie do ciśnienia krwi. I dzięki temu uciskowi właśnie naczynia limfatyczne są uciskane i ten płyn może się przedostawać w kierunku węzłów chłonnych.
To jedno z zabiegów, z którego od niemal roku korzystają panie m.in. po mastektomii. Otworzenie takiego gabinetu było możliwe dzięki konkursowi organizowanemu przez miasto.
Pakiet nagród, które dostaje przedsiębiorca, który zajmuje tam pierwsze, drugie czy trzecie miejsce, to jest najlepszy pakiet właśnie na start taki biznesowy. Mówię, wynajem lokalu czy różnego rodzaju właśnie nagrody, reklama w mediach. Uważam, że to jest świetna sprawa.
Pani Jagoda wzięła udział w konkursie na zabrzański biznesplan i zajęła drugie miejsce. Z takiej realnej formy wsparcia korzysta coraz więcej osób chcących założyć działalność gospodarczą. I dziś już nikogo nie powinno to dziwić, podkreśla Katarzyna Kucia, naczelnik Zabrzańskiego Centrum Rozwoju Przedsiębiorczości.
To oni pracują na to, żeby miasto się mogło rozwijać, żeby ludzie mieli zatrudnienie. Tak naprawdę kształtują to, co się dzieje w mieście, dlatego przedsiębiorcy są najważniejsi.
Powstały tereny inwestycyjne przy nowej ulicy Handlowej.
A to kolejna zachęta dla przedsiębiorców i jednocześnie kierunek, którym chce podążać miasto.
Jednym z takich obszarów, który dla nas jest bardzo ważny, to strefa ekonomiczna. To ponad 100 hektarów dla inwestorów, a tym samym tworzenie nowych miejsc pracy, co jest bardzo istotne.
Starania miasta w zakresie pomocy przedsiębiorcom dostrzega również Regionalna Izba Gospodarcza. Jak mówi Aleksandra Wanat, dyrektor do spraw rozwoju, Zabrze przeszło ogromną metamorfozę.
Bardzo wiele inicjatyw tutaj wspiera rozwój małych i średnich przedsiębiorstw. Stworzono choćby specjalną strefę ekonomiczną. Także wydaje mi się, że ta zmiana wizerunku miasta jest tutaj najbardziej widoczna, najbardziej korzystna również, bo to jest, myślę, jedyny słuszny kierunek.
Pani Jagoda już to wie. Przekonać muszą się inni, bo realna forma wsparcia i dobry pomysł na biznes to recepta na rozwój nie tylko własnej firmy, ale i całego miasta.